Dobry wieczór, drogie ryby. Spotykamy się dzisiaj w czytaniu na pozostałe w zasadzie już dziesięć dni między tą pełnią, jaką mieliśmy niedawno w znaku Skorpiona, a nowiem w Bliźniętach, czyli czasem, kiedy właśnie słoneczko zawita w ich znaku. Powtarza mi się historia z raka i słyszę, że mój kot chyba tutaj chciałby też coś powiedzieć. Zatem poproszę o energię na najbliższe dziesięć dni dla nas ryb. To, co będzie bardzo ważne, słuchajcie, cofa się Wenus, w zasadzie chyba od dzisiaj do dwudziestego czwartego czerwca, o ile się nie mylę. I to oznacza dla nas wszystkich mm, dwie możliwości, dwie drogi. Albo powrót relacji z przeszłości, po to, aby raz jeszcze po prostu zastanowić się, przeanalizować, co tu należy uzdrowić, albo po prostu odpuścić, tak? Czyli założyć sobie, ok, ta relacja nie miała sensu, dlatego, dlatego się skończyła, albo ta druga droga, o której wspomniałam, odnalezienie miłości yy, i umiłowania siebie samego. Dlatego, że Wenus tutaj, ona kocha luksus, bogactwo, dbanie o siebie, yy, natomiast to jest też miłość, jaką obdarzamy my siebie samych. I tak naprawdę dzisiaj w ogóle na Instagramie wyjęłam kartę dnia i to jest dziesięć kielichów. I ja mam takie poczucie właśnie, aby dojść do dziesiątki, trzeba najpierw przerobić dziewięć kielichów, czyli miłość samego do siebie, satysfakcję z samego siebie. I ta Wenus właśnie w tym momencie, która będzie wchodziła w retrogradację, ona się na chwileczkę cofnie, przyjrzy się temu, jak sami siebie traktujemy, traktowaliśmy naszego partnera i powie, ok, tu i tu musisz wyciągnąć wnioski, to i to raz jeszcze musisz naprawić, przepracować i dzięki temu e, lada moment po tym przesileniu e, letnim ruszymy do przodu. A tymczasem poproszę o energię dla ryb na najbliższy czas, czyli już najbliższe dziesięć dni. Cztery denary na dole. Cztery denary to jest taka energia akurat ze mną bardzo spójna, bo to jest pieniądze, które są w głowie, jak je zarobić, pieniądze, które mam w sercu, czyli wykuwanie denarów z pasją i uziemianie gotówki, przytrzymywanie pieniędzy, czyli to jest taka energia, która mówi, aby te pieniądze nie poszły, nie uciekły od nas. Człowiek tutaj bardzo koncentruje się na dobrym uziemieniu. Cztery denary mówią o stabilnych finansach, czyli żeby było stabilnie przede wszystkim. To nie jest energia rozrzutna, to nie jest energia, która tutaj mówi o tym, że pozwól sobie na coś, absolutnie. To jest energia, która mówi szparuj pieniądze. Zobaczmy zatem, jaką mam wiadomość od żywiołu ognia dla ryb. Fajnie, księżyc. Bardzo nasza karta. W uczuciach i emocjach. Świetnie. W pieniądzach i w żywiole powietrza. Zostawię sobie tą wskazówkę z boku, bo te cztery denary mówią właśnie o tym, że będę bu- będziemy budować stabilne uziemienie. Ale jak zatem działać, aby zbudować tą stabi- to stabilne uziemienie? Tu mam kartę księżyca. Karta księżyca mówi o tym, że Twoje działanie nie możesz zaprzestawać dążyć do celu i robić tego, co sobie założyłeś, nawet jeżeli masz wrażenie, że jesteś niewidoczny. Dlaczego? Dlatego, że księżyc, on jest cały czas. Mimo że widzimy go w nocy, on cały czas koło nas krąży. Dlatego też tutaj ja bardzo proszę ryby, aby nawet w momencie, kiedy mają wrażenie, że ich działanie jest nieproduktywne i nie widzą, e, nie widzą namacalnie tego, że konkretne działanie im się opłaciło, czy to w pracy, czy w relacji w partnerstwie, w relacji biznesowej, czy, czy w relacji partnerskiej, sensu stricte miłosnej. Tutaj bardzo Was proszę, aby nie zawracać z tej drogi. To nie jest moment, kiedy Ty masz zacząć działać w inny sposób. Absolutnie. Karta marzeń dla mnie, bo to jest śnimy kiedy i marzymy. To są marzenia nocne, marzenia senne. To marzenie ma szansę, ma rację bytu, tobie się uda ściągnąć na ziemię to, co sobie życzysz. Najdalej w moim odczuciu w okresie, w okresie Słońca w Raku, czyli dwudziestego pierwszego lipca do dwudziestego trzeciego sierpnia. Ale do tego czasu nie wolno Ci zwalniać tempa. Pracuj sukcesywnie na to, jeżeli chcesz zobaczyć na koniec dobry przychód z tego Twojego przedsięwziętego interesu. Czy to są relacje partnerskie, czy relacje biznesowe, czy budowanie stabilizacji finansowej, czy konkretne cele i plany, które sobie postawiłeś. Tu nie wolno Ci się wycofać. Zobacz, tak jak ten rak. On robi krok do przodu, dwa do tyłu. W ten sposób, jak będziesz działał, za daleko nie ujdziesz. Cały czas zostaniesz w wodzie stojącej, a woda stojąca to woda śmierdząca. W ten sposób, droga rybo, nie działamy. Nie działamy, bo ja też jestem rybą, dlatego mówię do nas. Co w uczuciach i emocjach? W uczuciach i emocjach mam cesarzową. Cesarzowa, olbrzymia empatia, bardzo dobre, mądre, analityczne wybory. To jest taka energia kobiety, która chce mieć coś do powiedzenia. Jeżeli słuchają mnie mężczyźni, to jest to analogicznie wejście w tą energię królowej. Królowa ma to do siebie, że ona już zarządza kimś. Dlaczego? Dlatego, że ona poprzez swoje mądre decyzje, analityczne wybory, empatię, miłość do ludzi wypracowała sobie takie stanowisko, że ludzie jej słuchają. Dlatego w relacjach sensu stricte miłosnych, ale też relacjach z przyjaciółmi, z rodziną, z najbliższymi, tutaj ryba pokazuje się w karcie cesarzowej, czyli Twoje zdanie będzie bardzo brane pod uwagę, będziesz autorytatywna, tutaj masz szansę um, wskazać otoczeniu najlepsze możliwe rozwiązanie, na pewno będziesz zauważona i praktyczna. Twoje rady, Twoje wskazówki okażą się bardzo pomocne, droga rybo. Sama zaś dla siebie tutaj e, panem, żaglem i okrętem, jak to się mówi, tak? Czyli tutaj ta cesarzowa, która nie musi nikomu podlegać, ona liczy się tylko i wyłącznie ze swoją intuicją. Natomiast dlaczego ona może sobie na to pozwolić? Dlatego, że ona już zapracowała na to miejsce. Ja zawsze powtarzam, jak jest cesarzowa, że ten tron nie stał przy ulicy i ona spotkała go z przypadku. Ona sobie zasłużyła i zapracowała na to, aby w tym momencie mm, mogła na nim zasiąść. I za tym idzie duży autorytet i duże uznanie w uczuciach i w miłości. Tak jak wspomniałam, nie tylko sensu stricte partnerskie, ale też z przyjaciółmi, z rodziną, z najbliższymi.
Swoją drogą karta bardzo płodna. Jedna w moim odczuciu z trzech, mogę powiedzieć, z trzech kart, które bardzo często zwiastują e, udane, szczęśliwe macierzyństwo. Co w pieniądzach? Karta, której najbardziej nie lubię. <laughs> Bida z nędzą, bo tu jest pięć denarów. No i co? Nawet nie chcę wstać. Aby tych deficytów uniknąć, bo to jest do przerobienia. Ani ja, ani moje karty nie jesteśmy wyrocznią na całe życie, już tym bardziej nie, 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 nie jest to sugestia, jak ty być, musisz podążać. Ale to jest wskazówka, aby coś zmienić w zarządzaniu i gospodarowaniu pieniędzmi, dlatego że jeżeli będziesz próbował dalej konformistycznie do wszystkiego podchodzić, no to czeka cię deficyt. I tutaj, tak jak widzisz, te osoby, jest pewien schemat, jest pewna reguła i zasada, która panuje w tej świątyni. I albo się dostosowujesz i może chodziło o zdjęcie obuwia, tego nie wiemy. Może chodziło o inne nakrycie, tego też nie wiemy. Ale albo się dostosowywujesz i możesz siedzieć w templi, gdzie jest ciepło, albo jeżeli chcesz się wyłamać spod schematu, bo kombinujesz, bo robisz inaczej, bo starasz się kogoś przechytrzyć, ugrać, strzelasz chojraka, mówimy tu o zarabianiu pieniędzy, no to niestety, ale tutaj będziesz stał sobie i tylko i wyłącznie zaglądał przez okienko do tej ciepłej templi. Dlatego tu konieczna jest zmiana podejścia. Ci ludzie mogą nawet tu zamarznąć, jeżeli nie podejmą w rychło w czas odpowiedniej decyzji. Nie ma im kto pomóc. Dlatego albo zmieniam schemat dotyczący myślenia o finansach, o budowaniu mojej uziemionej przyszłości, gotówki, nieruchomości, ruchomości, tego, co się wiąże z materią, ale to, co powoduje, że czuję się dobrze i stabilnie. Konieczna jest zmiana podejścia, dlatego że wyłamywanie się poza schematy, może życie ponad stan, tutaj może Was doprowadzić do tego, że po prostu niestety, ale macie szansę na naprawdę sporą, spory wypływ gotówki i naprawdę duży deficyt. A szkoda. Szkoda, dlatego że energia ze spodu to są cztery denary, mówi o tym, przytrzymaj pieniądze. Nie, nie rób na siłę tak, aby ci ich brakowało, bo to jest, oni, to jest ich decyzja i wybór, że oni tych pieniędzy nie mają w piątce. Piątka zawsze... Psz, narcyz! Piątka, sorry za mojego kota. Piątka zawsze wymusza zmianę podejścia. Tu w tym wypadku zmianę podejścia do zarządzania pieniądzem. Jestem przekonana, że po przepracowaniu tego e, jesteście w stanie uniknąć tego deficytu i te pieniądze fizycznie przytrzymać. Jesteśmy, bo ja też jestem rybą. W planowaniu równowaga w dawaniu i braniu. Bardzo ważne, czyli raz jeszcze wyceniasz swoje umiejętności, czy nie robisz czegoś za pół darmo, albo czy nie oczekujesz zbyt dużej zapłaty za to, co, co wynosisz do świata, przez co nie ma chętnych na Twoje usługi.
W szóstce denarów, tak jak wspomniałam, wyceń siebie i dawaj porówno tyle, ile dostajesz, tyle bierzesz. Może być taka tendencja, że dajesz siebie zbyt wiele za darmo i nie oczekujesz zapłaty, albo liczysz, że ktoś się domyśli, a tutaj ważne jest po prostu zaznaczyć swoją pozycję. Szóstka to są pieniądze stabilne i mi się to bardzo podoba, bo tu mamy, zauważcie, taką ciekawą historię z czwórki, czyli spód czytania cztery denary, czyli pieniądze w głowie, pieniądze w sercu, pieniądze w działaniu. Tu jest mega u ryb stabilnie. Ona wie, że ona chce być dobrze uziemiona, ona nie chce deficytu. Ale tu jednak w działaniu, czyli to żywioł ziemi tu jest akurat, ale jak ona działa? No ona działa tak, że ta ryba się chwieje. A najbardziej chodzi tak naprawdę o to, aby zachować równowagę w dawaniu i braniu. Czyli jest szansa na powodzenie tego interesu. Tu jest obietnica, my przechodzimy z czwórki, piątki do szóstki. Jest szansa, że ryba przytrzyma pieniądze przy sobie, pod warunkiem, że zmieni taktykę. Także z tym przesłaniem Was zostawiam. Słyszymy się, myślę, dwudziestego drugiego albo dwudziestego trzeciego maja. Bądźcie zdrowi, do usłyszenia. Cześć.